Kartki.
Kaszanka! Kaszanka! Jakoś tak.
Myślałem, że kasztanka.
Kaszanka.
No to kolor taki bardziej pod kasztankę. Co to jest?
Samochód, którego nie znoszę.
Samochód, który nawet czasami mi się podoba w niektórych momentach. Na różnych...
Tak, Piotrek lubi ten samochód, ja nie.
Czasami.
I nie przekonam go jednak.
No i już mamy puentę. Kończymy.
No nie przekonam go.
Dziękuję.
On mnie cały czas fajny, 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 fajny.
Dobra, no to podsumowanie już. Aj tam fajny. Fajny to on jest na wieś, na wertepy. Dacia Duster.
Samochód z otwieraczem do piwa.
A jaka to jest Dacia Duster?
Samochód z otwieraczem do piwa.
O, to jest taka. O, patrzcie, to jest taka. Teraz udowodnimy, że jesteśmy starzy. Jaki?
Urban Explorer.
Urban Explorer, tak się wersja nazywa. To jest samochód, który się Robertowi nie podoba.
No i?
Ja dostrzegam w nim pewne zalety, aczkolwiek wali tandetą.
Ja też.
Dobra, otwieramy maskę i...
Nie muszę nim jeździć.
Czy ty to widzisz?
No prestiż, no.
Prestiż jest.
No co no. Renault, Nissan, Continental. No to diesel 1.
No właśnie. I co ty tu widzisz?
Tutaj widzę 1.5 dCi.
Widzisz 1.5 dCi?
Tak.
Naprawdę? To jest 1.5 dCi?
To jest 1.5 dCi.
No, ty pewien jesteś?
Tak.
No może i tak. No jeżeli to jest 1.5 dCi, to to jest silnik, który występuje w bardzo wielu modelach Renault i nie tylko Renault, w Mercedesach.
Tak. Tak.
I właśnie to jest tajemnica tego, że ten samochód musi być taki badziewny. Otóż ten samochód musi być taki badziewny, żeby nie kanibalizował innych modeli, bo pod spodem to jest taka całkiem przyzwoita mechanika, jak w różnych Renówkach i Nissanach, o ile można mówić, że to jest przyzwoita. Nie no, przyzwoita mechanika.
Przyzwoita, nie. Teraz już przyzwoita.
Przyzwoita mechanika.
Podobno wszystkie wady tego silnika zostały poprawione i już teraz panewki nie stukają. Albo nie stukają.
Nie od razu.
Nie stukają, przepraszam, mówmy tego, nie stukają. Albo jak w warsztacie nie stukają. No.
Sprawdzone rozwiązania znane też z dużo droższych modeli, to żeby to nie kanibalizowało innych modeli z koncernu, to opakowano go w odrobinę tandety.
To opakowano go w takie coś.
Ale z zewnątrz, słuchajcie, na pierwszy rzut oka, z daleka ten samochód wygląda naprawdę dobrze.
Odrobinę. <laughs>
To jest
Wiesz co, ty idź zmienić szkła sobie w okularach, no.
ojejku, całkiem zgrabny suwik, no coś ala terenówka, zobacz, prześwit duży, do miasta, Urban Explorer, wiesz, do miasta.
Musi zmienić okulary jednak, no.
Muszę. Starsze wersje miały to do siebie, że po 100-120 tysiącach potrafiły się pożegnać z panewkami. To się, no, znamy takich przypadków wiele.
Mamy takie przypadki w redakcji nawet.
Nowsze podobno są lepsze. Żeby się to nie stało, nawet jeżeli się okaże, że go jednak nie poprawili, to jest na to prosty sposób. Trzeba regularnie wymieniać olej.
Znaczy regularnie, nie tak jak zaleca producent.
Tak, czyli ze 3 razy częściej niż zaleca producent i wtedy po 300 tysiącach te silniki nadal żyją, nawet te stare niepoprawione.
Bagażnik.
Jest.
Jest z tyłu.
Mały, płytki,
O, i tu jest kolejny przykład na to, że firma oszczędza na detalach. No kto to widział, żeby zostawić tutaj w tym miejscu blachy?
ale jest koło zapasowe.
To się porysuje. Jest styropian.
Ale jest koło zapasowe, no. Jakby styropian był większy, to by się tak nie rysowało. No i co, no?
No, o.
Nie wiem, co on chce mi tutaj pokazać, no, że taki fajny, no.
No co ja ci chcę pokazać?
Bagażnik jak bagażnik, no.
No bagażnik jest. Praktyczne auto. Sfilmuj minę Roberta. On z obrzydzeniem spogląda na ten samochód.
Nie podoba mi się dalej, no. Mówiłeś, że mi się spodoba i co?
Nie mówiłem, że ci się spodoba, ale on ma swoje zalety, aczkolwiek o, to zobacz, już farbka schodzi.
No. Ja widzę więcej wad. No zobacz, jak to wygląda, no.
Normalnie. W tym wygląda z grubsza normalnie.
Okej.
To jest tanie auto. Znaczy, do tego przejdziemy.
<laughs>
To ma być tanie auto. To ma być tanie auto.
Ja widziałem, ile to kosztuje.
Dobra, to ma być tanie auto. Bo to jest wersja wypasiona, no, Robert.
Ja widziałem, ile to kosztuje. <laughs> Chodźcie, pokażemy wam wersję wypasioną.
Wsiadamy do tyłu.
Wersja wypasiona według Piotra. Uwaga. Z tyłu mamy kanapę, więc już może podróżować ktoś więcej niż kierowca i pasażer. To jest ten wypas, tak?
No! Czekaj, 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 bo tu jest olbrzymi postęp jak na Dacię.
Głośniki mamy z tyłu.
Na przykład sterowanie szybami.
No i co?
Zobacz, zobacz, Dacia taka rozpusta.
No, z boku.
Kiedyś sterowanie robili tu w tunelu środkowym dla wszystkich, nie?
No.
Albo w ogóle nie było sterowania.
No i no, głośniki są z tyłu.
<laughs> No są, o.
O, i pseudochromowane. O, tak, wypas, tak.
Wypas, wypas, wypas.
Wypas, tak.
No i...
Wypas według Piotra. No i ten prestiż i luksus teraz mnie tutaj otacza.
O, zobacz! I znowu tutaj sterowanie szybami. Nie dość, że elektryczne.
No.
Elektryczne to jeszcze każdy ma swoje.
To jeszcze tutaj taki, to jeszcze takie głośniki tutaj są w drzwiach zamontowane.
No, kiedyś do Poloneza też można było kupić takie nakładki.
Tak. No widzisz?
No nie, to widzę chyba z innego.
Z tego samego magazynu. Patrzcie, tu jest wypas.
To jest obrzydliwe.
Tak, coś, co podoba się Piotrkowi.
Nie.
Żadnego fortepianowego lakieru.
To prawda, ale powiem Ci, co jest dużą zaletą tego sprzętu. O, zobacz, tu jest takie pokrętełko i możesz sobie dołączyć napęd na 4.
No tak, napęd możemy sobie... Mogę.
Możesz też jeździć z napędem na przód.
Naprzód. No.
Sam wypas normalnie, no. O, zobacz, no, kierownica jest obszyta sztuczną skórą.
Tak. System start-stop. O, wyłączenie ESP i eko, żeby było eko.
O, tak. No widzisz. Żeby było eko. No, to teraz powinieneś się tym przejechać.
No i co?
Może docenisz go w ruchu.
Dobrze.
Widzę zachwyt.
Czuję się fantastycznie.
Pięknie jest. Otacza cię tyle piękna.
Brakuje mi kapelusza i nie wiem czego jeszcze.
Nie, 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 bez przesady.
No.
Powiem Ci tak, gdyby ten samochód kosztował taki, czyli nadający się mniej więcej do jazdy, tyle ile kosztuje w podstawie, byłby rewelacją.
60.
Gdyby kosztował 60, byłby niegłupią propozycją, ale rzeczywiście przyznaję Ci rację, 77 tysięcy za samochód, który nadal jest kasztaniasty.
No to jeszcze. No. No. O, zobacz, zobacz, zobacz.
Wiesz co, ale akurat to zawieszenie...
O, zobacz, zobacz. Jadę 50 na godzinę.
Au! Au!
50, zgodnie z przepisami.
Au!
O, i zobacz. Podpieramy się prawie lusterkami, no. Ciasno w środku.
Panie, na drugi raz. Nie, no nie, to ja tu proszę o ten, o dodatek, zapłacę w warunkach szkodliwych, niebezpiecznych. W kasku będę jeździł z tobą, no.
Następnym razem wsiadaj w kasku. No.
Czekaj, bo tu fotel chciałem sobie obniżyć. Jeszcze nie wiem, jak to zrobić. Ty hamuj. Widzisz, są hamulce. Elegancko.
Nie wiem, co ci się w nim tutaj podoba.
Nie, mi się podoba to, że to jest stosunkowo niedrogie auto, którym daje się w podstawie, no w tej wersji Urban Explorer już nie.
O, i piąteczka, i jedziemy sobie.
I osiągnąłeś 50 na godzinę. Szósteczkę zaraz możesz rzucić. O, o kurde.
Okej. Zgodnie z życzeniem.
Jest to stosunkowo...
Wystarczająco mocny, żeby wyprzedzić rowerzystę.
Okej. Stosunkowo niedrogi samochód, którym da się zjechać w teren, a w dodatku nie szkoda go.
Każdym samochodem da się zjechać w teren.
Ale niektórych szkoda.
No tego nie szkoda, to fakt. No.
I sam widzisz, to jest olbrzymia zaleta.
Faktycznie, tego nie szkoda, no.
Silnik taki jak w niektórych modelach Mercedesa.
Tak.
Znajdź mi Mercedesa za 77 tysięcy. Nowego.
Jak się nazywa ten dostawczy?
Ta Dacia Mercedes?
Dacia Mercedes, tak?
Citan?
Citan, o, proszę bardzo.
No tak.
Citana byśmy kupili.
To ile w końcu kosztuje, bo oficjalnie nie powiedzieliście.
Oficjalnie to mówimy. 39 900 kosztuje w podstawie, a po doposażeniu w
Te wszystkie wypasy, które są na pokładzie.
te wszystkie wypasy i to jest w takim eleganckim wydaniu, ten samochód kosztuje 77 tysięcy. Nie, przepraszam, więcej kosztuje.
No.
Bo tu jeszcze ma kamery cofania. Gdzieś miałem karteczkę.
No, tam miałeś karteczkę i zgubiłeś już.
Zgubiłem, no nie.
Bo ja mam tutaj tą swoją.
Czekaj, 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 czekaj.
Ale ona nie jest od tego.
Ja jakie zgubiłem, jak mam. To ja czytam. 77 520, ale mamy szyby tylne elektryczne 310.
Super.
No.
No, dawaj, dalej.
Kamera cofania z systemem wspomagania parkowania tyłem. 1500, proszę pana.
1500 za kamerę?
No, a kamera jest fajna, bo zwykle jak wrzucę wsteczny bieg i już wykonam manewr, to ona dopiero pokazuje obraz. Mapa Europy wersja rozszerzona, jedyny 300. Koło zapasowe, no 310, tanio.
No, ile? A.
Lakier metalizowany?
A tu proszę, Skoda się popsuła.
Ile byś dał?
A lakier metalizowany.
Nie. No.
1500 to jak nic, no.
A, nie doceniłeś, to jest duży samochód, 1900.
1900?
No. No.
Za metalik?
No! Ale słuchaj, masz szyby przednie regulowane elektrycznie z włącznikiem impulsowym po stronie kierowcy. Aha, szukałeś tam, gdzie kiedyś było. Widzisz? Kiedyś tak to nie działało. To jest postęp.
O, opuszczają się, jak trzymam rękę. No nie mogę zamknąć.
No widzisz? I nawet jest... No kiedyś tego nie było. Kiedyś by ci rękę odcięło.
Czekaj, multimedia, co tu mamy jeszcze?
Tu masz domek.
A.
Ty patrz przed siebie, masz multimedia, czyli po Bluetoothie, bo odtwarza coś po Bluetoothie.
Patrzę. Ustawienia.
O.
No jasność może sobie...
Dźwięk.
No dźwięk też jest.
Bluetooth, system.
No jest. Wszystko jest. Czekaj, system. Język.
Sprache.
Jaki to jest samochód?
Rumuński.
No.
Okej. Tak.
No. I od razu jest lepiej.
Tak, jak mi...
Setare system. Navigare. Wszystko jasne.
Okej.
No i tak jest dobrze.
O, od razu czuję się lepiej.
A powiedz mi, jak wrażenia, jak dynamika tego pojazdu.
O kurde, w korku daję radę.
<laughs>
Tak ci powiem, naprawdę daję radę w korku.
No właśnie. Byłby to rozsądny samochód,
Gdyby kosztował mniej.
gdyby kosztował tyle, co w podstawie. A po doposażeniu do poziomu takiego, żeby się tym...
Ja tu nie widzę tego wypasu i luksusu.
Nie, to nie jest wypas, to jest takie minimum.
No właśnie, takie minimum, które powinno być w standardzie, no.
No, a tu nie jest.
No nie jest, no.
I to jest wada tego samochodu.
Duża. Chyba największa.
Poważna. No. No dobrze. To co? To kończymy.
Nie kupiłbym. Ja wiem, że ty tak, bo...
Ja Golasa jako samochód taki, wiesz, użytkowy tak. Tak wyposażonego nie.
No to tam byś nic nie miał, ale wyglądałby tak samo w sumie, masz rację.
No, ale to wiesz, worek wrzucić do bagażnika, psy.
Jak Duster, to w podstawie z klimatyzacją ewentualnie i cała reszta nie ma sensu.
I się nie przejmować.
Tak.
No.
No.
To co? To dziękujemy, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Tak. Psychofanów modelu.
Jak jest po rumuńsku do widzenia?